W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do Niepokalanego Serca Maryi. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Najświętsze Serce Maryi, módl się za nami. Najukochańsze Serce Córki Ojca Niebieskiego, módl się za nami. Przebłogosławione Serce Matki Syna Bożego, módl się za nami. Wybrane Serce Oblubienicy Ducha Świętego, módl się za nami. Serce Maryi, Trójcy Przenajświętszego Przybytku, módl się za nami. Przedziwne Serce Matki Stworzyciela, módl się za nami. Najmilsze Serce Matki Odkupiciela, módl się za nami. Serce Maryi Niepokalane, módl się za nami. Serce Maryi łaski pełne, módl się za nami. Serce Maryi najpodobniejsze do serca Jezusowego, módl się za nami. Serce Maryi, stolico mądrości, módl się za nami. Serce Maryi, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Serce Maryi, tronie miłosierdzia, módl się za nami. Serce Maryi, zbiorze wszelkiej świątobliwości, módl się za nami. Serce Maryi, Arko Przymierza, módl się za nami. Serce Maryi, Bramo Niebieska, módl się za nami. Serce Maryi, najchwalebniejsze, módl się za nami. Serce Maryi, najpotężniejsze, módl się za nami. Serce Maryi, najdobrotliwsze, módl się za nami. Serce Maryi, najwierniejsze, módl się za nami. Serce Maryi, najlitościwsze, módl się za nami. Serce Maryi, najłagodniejsze, módl się za nami. Serce Maryi, najczystsze i najniewinniejsze, módl się za nami. Serce Maryi, w pokorze niezgłębione, módl się za nami. Serce Maryi, najcierpliwsze, módl się za nami. Serce Maryi, wzorze panieńskiej skromności, módl się za nami. Serce Maryi, któreś pragnieniem świętym zbawienie przyspieszyło, módl się za nami.
Serce Maryi, miłością Boga pałające, módl się za nami. Serce Maryi, mieczem boleści przeszyte, módl się za nami. Serce Maryi, przy śmierci Jezusa z żalu obumierające, módl się za nami. Serce Maryi, przy zmartwychwstaniu Jezusa radością ożywione, módl się za nami. Serce Maryi, przy wniebowstąpieniu Jezusa słodkością napełnione, módl się za nami. Serce Maryi, przy zesłaniu Ducha Świętego nową łask pełnością obdarowane, módl się za nami. Serce Maryi, światłości błądzących, módl się za nami. Serce Maryi, pociecho utrapionych, módl się za nami. Serce Maryi, jedyna po Bogu grzesznych ucieczko, módl się za nami. Serce Maryi, nadziejo Tobie ufających, módl się za nami. Serce Maryi, obrono w pokusach, módl się za nami. Serce Maryi, zadatku obietnic Jezusowych, módl się za nami. Serce Maryi, ratunku konających, módl się za nami. Serce Maryi, które nikim nie gardzisz, módl się za nami. Serce Maryi, radości serc ludzkich, módl się za nami. Serce Maryi, jasnością i chwałą w niebie ukoronowane, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Święte i miłościwe serce Maryi, Matki Bożej, módl się za nami, aby się i nasze serca zapaliły boską miłością. Módlmy się. Boże miłosierny, Ty napełniłeś najświętsze i niepokalane serce Maryi Panny dobrocią dla zbawienia grzeszników i dla pociechy utrapionych. Spraw, abyśmy prosząc to najsłodsze serce o wstawiennictwo, otrzymali łaskę powstania z naszych grzechów i ratunek w każdej potrzebie. Amen.
Przepuść, Panie, przepuść ludowi swemu, a nie bądź na nas rozgniewany na wieki. Nawróć nas, Boże, Zbawicielu nasz, a oddal gniew swój od nas. Módlmy się. Miłosierny i wszechmogący Boże, wysłuchaj modlitwy, które za siebie i za ginących w grzechach braci naszych z pokorą do Ciebie zanosimy, abyśmy wszyscy z błędnej drogi nawróceni wiernie odtąd przykazań Twoich przestrzegali, a przez pokutę odpuszczenia grzechów dostąpili. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Serce Jezusa i Maryi, Tobie cześć oddajemy, Ciebie chwalimy, Ciebie wielbimy, Tobie dzięki składamy, Ciebie miłujemy z całego serca naszego, z całej duszy naszej, ze wszystkich sił naszych. Tobie serca nasze składamy, oddajemy, ofiarujemy, poświęcamy. Przyjmij, posiadaj je całe i oczyszczaj, i oświecaj, i uświęcaj, abyś w nim żyło i królowało teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Westchnienie do Niepokalanego Serca Maryi. Serce Maryi, córki Ojca Niebieskiego, doprowadź nas do Ojca. Serce Maryi, Matki Syna Bożego, pojednaj nas z Synem. Serce Maryi, oblubienicy Ducha Świętego, uproś nam dary Ducha Świętego. Serce Maryi, Dziewicy Niepokalanej, obdarz nas czystością. Serce Maryi, Mistrzyni naszej, nauczaj nas. Serce Maryi, Przewodniczki naszej, prowadź nas. Serce Maryi, Królowej naszej, rozkazuj nam. Serce Maryi, Gwiazdy naszej, przyświecaj nam. Serce Maryi, Lekarki naszej, ulecz nas. Serce Maryi, Pocieszycielki naszej, pociesz nas. Serce Maryi, nadziei naszej, ratuj nas. Serce Maryi, ucieczki naszej, Tobie całym sercem się oddajemy. Serce Maryi, miłością Boga zapal nas, abyśmy Cię kochali w niebie. Amen. Słodkie serce Maryi, bądź moim zbawieniem. Słodkie serce Maryi, bądź moim ratunkiem. Słodkie serce Maryi, Najświętszej Panny, uproś mi u serca Jezusowego czystość i pokorę.
Zadośćuczynienie Najświętszej Maryi Pannie. O Maryjo, Matko moja Najświętsza, pragnąc wynagrodzić za zniewagi wyrządzone Twojemu sercu bolesnemu i niepokalanemu, a zwłaszcza za bluźnierstwa rzucane przeciw Tobie, ofiaruję Ci te pokorne uwielbienia, aby Cię pocieszyć za tylu niewdzięcznych synów i córek, którzy Cię nie kochają. Chcę również nieść pociechę Najświętszemu Sercu Jezusa, tak bardzo obrażanemu, zniewagami skierowanymi przeciw Tobie. Dozwól mi chwalić Cię, Panno Święta. Daj mi moc przeciw Twoim nieprzyjaciołom. Niech będzie Bóg uwielbiony, niech będzie pochwalona Bogorodzica, Najświętsza Panna Maryja. Niech będzie pochwalone jej święte i niepokalane poczęcie. Niech będzie pochwalone jej błogosławione w niebowzięcie. Niech będzie pochwalone imię Maryi, Dziewicy i Matki. Niech będzie pochwalone jej serce bolesne i niepokalane. Niech będzie pochwalona jej dziewicza czystość. Niech będzie pochwalone jej Boże macierzyństwo. Niech będzie pochwalone jej powszechne pośrednictwo. Niech będą pochwalone jej łzy i jej boleści. Niech będą pochwalone łaski, którymi Pan ją ukoronował na królową nieba i ziemi. Chwała Najświętszej Dziewicy Maryi, córce umiłowanej Ojca. Chwała Najświętszej Dziewicy Maryi, Matce Niepokalanej Syna. Chwała Najświętszej Dziewicy Maryi, dziewiczej oblubienicy Ducha Świętego. Najświętsza Dziewico, moja dobra i czuła Matko, kocham Cię za tych, którzy Cię nie kochają. Wielbię Cię za tych, którzy Ci bluźnią. Oddaję się Tobie całkowicie za tych, którzy nie chcą Ciebie uznać za swą matkę. Racz, najsłodsza Matko, przyjąć ten pokorny hołd. Spraw, bym Cię kochał i poświęcał się dla Ciebie z każdym dniem coraz więcej i racz wejrzeć oczyma pełnymi miłosierdzia na tych nieszczęśliwych, by jak najrychlej skruszeni uciekli się do Twego serca macierzyńskiego. Amen.
Akt wynagrodzenia Niepokalanemu Sercu Maryi. Najświętsza i najdroższa Matko moja, Królowo Pokoju i Matko Miłosierdzia, ja, nędzny grzesznik, w uniżeniu najgłębszym upadam przed Tobą i z miłością najgorętszą przepraszam Ciebie za grzechy swoje i za grzechy wszystkich grzeszników, że w takiej boleści pogrążyliśmy Twoje niepokalane serce. Ty się gniewać nie umiesz, Matko Najsłodsza, Ty kochać i cierpieć umiałaś, żyjąc na tej ziemi, a teraz, gdy królujesz w niebie, kochać i przebaczać umiesz. Więc przebacz nam, że tak okrutnie umęczyliśmy i tak strasznie ukrzyżowaliśmy Syna Twojego. Przebacz nam, że dotąd grzechy nasze nieustannie Go na krzyż przybijają. Przebacz, że tak znieważamy Jego łaski, Jego natchnienia, Jego słowa głoszone w Kościele i Jego święte sakramenty. Przebacz wszystkie bluźnierstwa bezbożnych przeciw Tobie miotane. Przebacz nam wszystkie grzechy nasze. Przebacz wszystkie zbrodnie całego świata, które ja, niegodny Twój sługa, jako moje własne do Ciebie przynoszę. Zdejmij je ze mnie, Matko Miłosierdzia, i rzuć w rany boskiego Syna Twojego, przenajdroższą krew Jego, ofiarując za nas Ojcu Przedwiecznemu. Uproś łzy pokuty i zechciej od nas odwrócić straszne karanie, na które tak słusznie zasłużyliśmy. O Maryjo, Matko nasza, wszystkie krzywdy przez nas Twemu niepokalanemu sercu wyrządzone nagradzamy Ci przenajdroższym sercem Jezusa, Jego miłość i błogosławieństwo ofiarując Tobie. O Maryjo, bądź za wszystko i bez końca uwielbiona. Niech będzie uwielbione Twoje niepokalane poczęcie, Twoje nienaruszone dziewictwo, Twoje cudowne wniebowzięcie, Twoje chwalebne królowanie nad niebem i ziemią, Twoje wszechmocne do Boga pośrednictwo, Twoje miłosierdzie bez granic, Twoje boleści na ziemi wycierpiane i wiekuiste radości Twoje.
Cała i we wszystkim bądź pochwalona, o Maryjo, wszelkiej chwały i miłości godna. Pozwól nam wielbić Ciebie nieustannie na tej ziemi i rozszerzać coraz więcej cześć ku niepokalanemu sercu Twojemu. A po śmierci zaprowadź nas do nieba, abyśmy z Tobą, o Matko Jezusa i Matko nasza, Trójcę Przenajświętszą po wszystkie wieki chwalili. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.